Dzień dobry. Szanowni Państwo, zapraszam na cykl wydarzeń specjalnych dookoła świata. Witam, dzień dobry. I tradycyjnie pozdrawiam słuchaczy sieci polonijnych mediów w Ameryce Północnej i tych, którzy słuchają moich felietonów dookoła świata pod tytułem Fakty i wydarzenia poza Ameryką, korzystając z YouTube po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio playlist. Powtarzam, w kanale YouTube po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio playlist, a wtedy otworzyć wideo z napisem Obudź się Polsko, obudź się Polonio, tu wpisz wszelkie życzenia okolicznościowe. To otwiera pełną listę felietonów tego kanału w chronologicznej kolejności. Pozdrawiam rodaków Polaków w odległych kontynentach w Australii, Nowej Zelandii, Afryce, Europie, Ameryce Południowej i rodaków w Polsce. Słuchaczy moich felietonów z bratnich narodów słowiańskich. Szanowni Państwo, media pierwszą władzą w państwie. Media swoimi szczekaczkami ogłosiły wyniki wyborów w Ameryce.
To nie Biden zdecydował, to nie głosujący zdecydowali, to media zdecydowały o tym, o czym wielu z nas aktualnie słyszy. To dzięki medialnym szczekaczkom Biden przyjmuje gratulacje. Nie od wszystkich jeszcze, ale od wielu, którzy wyszli przed szereg z pochopnymi życzeniami przed prawnym ogłoszeniem wyników. W tym momencie należy powiedzieć spokojnie, media dajcie sobie na wstrzymanie, albo jak Jasio z Piaskownicy mówił, dajcie sobie siana. W tym opracowaniu zamieszczę kilka ewidentnych informacji, o których kłamliwe media milczą. W tym kłamliwym i fałszywym świecie medialnym wielki ukłon dla największego na świecie portalu YouTube, ponieważ możemy dzielić się z sobą informacjami i wiedzą. Filmy wideo to bardzo przekonywujący materiał dowodowy. Dziękuję YouTube za możliwość publikacji filmów, informacji i opiniowania. Opiniowanie w mediach głównego niedomówienia już nie istnieje. A więc współczesne media głównego nurtu zachowują się tak, jak ci słynni z nie tak odległej historii, a ten słynny Józef z 1933 roku w czasach systemu totalitarnego powiedział, że kłamstwo powtarzane 1000 razy staje się prawdą. Śniadanie, obiad i kolacja, COVID, COVID, COVID. Strach otworzyć lodówkę, bo w środku czai się COVID. Mało kto zwrócił uwagę, że nie ma żadnych informacji na temat innych schorzeń. Grypa i angina to zaziębienia już nieznane nikomu. COVID przejął całkowitą kontrolę nad wszystkim. COVID to także, a przede wszystkim polityczny wirus, który ma początki wdrażania w życie na długo przed amerykańskimi wyborami. Proszę Państwa, a jak zorientować się, czy w ogóle są inne zgony poza covidusem? W Ameryce chyba jeszcze nie do końca zwariowano w kontekście wirusa covidusa. Natomiast w Polsce na inne schorzenia czy dolegliwości umierają nieszczęśnicy w drodze do szpitala, ewentualnie w poszukiwaniu szpitala, który zechce łaskawie przyjąć potrzebujących pomocy poza z COVID-em. A oto przykład paranoizmu z Polski.
Informacja pochodzi z prasy lokalnej z miejscowości we wschodniej Polsce w województwie lubelskim. Dwóch motocyklistów uległo poważnemu wypadkowi. Okoliczne szpitale nie zgodziły się na przyjęcie poszkodowanych z powodów covidowych. Obaj nieszczęśliwcy zmarli z powodu braku udzielenia im pomocy. Domyślać się tylko można, że zapisano im skowidoświrusa jako przyczynę zgonu. To statystyka. I oto dzisiejsza Polska. W Polsce uderza ilość ekspertów amerykanistów. Po prostu strach przed tą armią gadających głów. W telewizorni w Polsce prowadzący dziwny program wielokrotnie powtarza: według eksperta, ekspert radzi, ekspert ostrzega, no i co jeszcze? Wracam do tematu zasadniczego. Poza słynnym Józefem z 1933 roku był też inny złotoustny z historii i też systemu totalitarnego, a powiedział, że nie ten, który głosuje, ale ten, który liczy głosy. Pomijam nazwisko tych jejmości, aby wyszukiwarka, kontroler spali spokojnie. Amerykańskie wybory prezydenckie to zbliżający się olbrzymi skandal. Codziennie dostajemy nową porcję dowodów fałszerstw wyborczych. Zastanawiam się, kiedy ich ilość osiągnie liczbę krytyczną, a w tym samym otworzyć wszystkim oczy, że Ameryka ich przeszłości już dawno minęła. Rozmiaru wyborczego skandalu jeszcze nie znamy. Proszę Państwa, Trump tych wyborów jeszcze nie przegrał i może obronić swoją prezydenturę mimo medialnej pandemii nierzetelności. Jeśli jego doradcy właściwie to rozegrają, to będziemy świadkami wydarzenia bez precedensu. Już 7 listopada, w sobotę, w trakcie chaotycznego procesu liczenia głosów w przynajmniej 6 stanach Amerykanie obudzili się zaskoczeni informacją, że jedna z głównych agencji informacyjnych przyznała, ujmując w cudzysłów, zwycięstwo w wyborach Bidenowi. Proszę Państwa, Ameryka obudziła się w zupełnie nowej rzeczywistości, gdzie media bezczelnie wyznaczają zwycięzców z pominięciem amerykańskich konstytucyjnych procedur wyborczych. A tak naprawdę to prezydent Trump wygrał, już wygrał i niezależnie od wyników, które zostaną ogłoszone i niezależnie od tego, kto oficjalnie zostanie uznany za prezydenta USA.
Proszę zwrócić uwagę, że Trump doprowadził do tego, że zwalczający go od samego początku tak zwany Deep State musiał się obnażyć i ujawnić prawdę o sobie oraz o swoich metodach. Nastąpiło to w sytuacji, gdy Deep State było najpilniej strzeżoną tajemnicą Ameryki i świata. Oficjalnie podczas konferencji prasowej Trump użył zwrotu o Deep State, zwracając się do Mike Pompeo. Informowałem o tym w jednym z wcześniejszych opracowań na YouTube. Establishment, i trudno nazwać to czy tylko amerykański, czy światowy, pod tytułem Deep State, faktycznie rządzi amerykańską polityką zza kulis na całym jej obszarze i niezależnie od tego, kogo by te wybory czy wyborcy nie wysłali do Białego Domu. Tym razem w czasie tych wyborów 2020 władza cieni nie zamierzała powtórzyć błędu z 2016 roku, będąc wtedy zmuszoną do pozwolenia objęcia prezydentury Trumpowi. Proszę Państwa, nie sposób nie wspomnieć pioniera, który jako pierwszy obnażył światu działalność władzy cieni. Ten pionier to Snowden, który przed Trumpem ujawnił obłudę o prawach wolności słowa i respektowaniu praw wolnej wypowiedzi i dużo, dużo więcej. Temat wymaga osobnego omówienia. A więc Trumpowi pozwolono wygrać w 2016 roku, ale od pierwszego dnia uniemożliwiano mu sprawowanie urzędu. Wielokrotnie zagrożono Trumpowi, że sprawowanie urzędu prawdziwego, a nie portretowanego, malowanego prezydenta skończy się dla niego usunięciem przed czasem. Wspomnę chociażby impeachment. Nie pozwolono Trumpowi na prowadzenie własnej polityki i na korzystanie z prezydenckich uprawnień. Dzisiaj już wiemy, kto nie pozwolił wycofać amerykańskich wojsk z punktów zapalnych na ziemi. Trump wielokrotnie przywoływał prywatną spółkę finansową pod tytułem Fed do porządku. A więc komu mogło się to nie podobać? Wiadomo, światowej banksterii, bo to zaczynało być ograniczeniem ich nieograniczonych poczynań. Proszę Państwa, to o czym mówię, omawiając aktualną sytuację powyborczą w Ameryce, to przebudzenie się Amerykanów.
Proszę zauważyć, że wręcz po chamsku zadbano o to, by już nigdy nie powtórzyła się taka wpadka wyborcza, ujmując ponownie w cudzysłów, jak 4 lata temu. George Soros mówił o tym prostą, zwykłą wykładnią, bez żadnych ogródek. To nie czasy starożytnego Rzymu, gdzie decydowano o wszystkim wojskiem, legionami. Teraz wystarczy medialna, usłużna armia kłamców na służbie globalistycznej banksterii. Wymyślone sondaże przed wyborami i w czasie trwania na zasadzie propagandy z 1933 roku służyły do osłabiania wiary, nadziei i zapału zwolenników Trumpa. Otwarcie opowiadano się po stronie konkurenta Trumpa. To współczesna socjotechnika medialna. Demokraci usiłowali upchnąć Bidena w panteonie zwycięzców. Rewolucyjnie bezczelne media ogłosiły Bidena prezydentem. Pominięto i wyszydzono normalną procedurę certyfikowania zwycięzcy przez kolejne stany Ameryki. A przecież celem powinno być wyłonienie stanowych elektorów około 14 grudnia do 14 grudnia. Okazuje się, że media, jak piranie, pożarły wszystkie procedury. W pewnym momencie medialne piranie obudziły się z ręką w nocniku i zaczęły pytać, dlaczego Trump nie tweetuje, dlaczego nic nie mówi, dlaczego nie protestuje, dlaczego milczy. Tak, proszę Państwa, to cisza przed burzą, to cisza przed skandalem. Szanowni Państwo, oszustwo na korzyść Bidena obiecuje, powtarzam, obiecuje Trumpowi drugą kadencję. Obecny prezydent USA, Trump, jest w stanie skomplikować, a nawet uniemożliwić przystąpienie Joe Bidena do Białego Domu, pomimo już ogłoszonego w światowych mediach zwycięstwa kandydata demokratów. Trumpowi mogą pomóc specyfika amerykańskiego prawa wyborczego, a także szereg naruszeń, których władze co najmniej 6 stanów dopuściło się podczas głosowania 3 listopada. Dlaczego uważam, że jest za wcześnie, aby gratulować Bidenowi wygrania wyborów w 2020 roku? 6 stanów, które wstrząsnęły Ameryką, a kiedyś była fraza 6 dni, które wstrząsnęły światem.
Do tej pory w prawie wszystkich stanach amerykańskich liczenie głosów wyborców, którzy głosowali w wyborach prezydenckich w USA, trwa. Co więcej, w sześciu z nich, Arizonie, Wisconsin, Georgii, Michigan, Północnej Karolinie i Pensylwanii, wynik nie wydaje się wcale bezwarunkowy, ponieważ głosy były prawie równo rozłożone między Trumpa i Bidena. Stwarza to niezbędną intrygę do podziału głosów wyborczych. Czy Biden będzie miał bezwarunkową przewagę w grudniowym głosowaniu wyborczym, czy też o jego przewadze zdecyduje tylko jeden lub dwa głosy wyborcze. Przypomnijmy, że zwykła większość wymagania do zwycięstwa to głosy elektorskie. Utrzymujące się prawdopodobieństwo zredukowania straty do znikomej różnicy głosów zmusza zespół Trumpa, który nie przegrał całkowicie, do poszukiwania wszystkich możliwych naruszeń prawa wyborczego w kluczowych stanach. Przede wszystkim sztab prezydenta Trumpa ma poważne wątpliwości co do uczciwości minionych wyborów i nie mniej imponujące dowody oszustwa na korzyść Bidena, ujawniane właśnie w tych kluczowych stanach. Interesującym punktem była afera z wykorzystaniem specjalistycznego elektronicznego systemu księgowania kart do głosowania. Dominion Voting System, firma zajmująca się liczeniem elektronicznym w 30 stanach. Firma udostępniła aktualizację na swoich serwerach w tak zwanym dogodnym, w cudzysłów ujmuję, momencie tuż przed wyborami. Na razie można przypuszczać, że zniknęło tysiące głosów w kluczowych stanach. Cały czas zespół Trumpa jest zajęty zbieraniem dowodów na to, że jak komisje wyborcze w kluczowych stanach zlikwidowały prawdziwe wyniki. Dowody bezpośrednio od zaangażowanych informatyków, miliony głosów wymazane lub przerzucane elektronicznie na Bidena. Po raz pierwszy w historii Ameryki głosowano korespondencyjnie na taką skalę.
Do tego był potrzebny wirus, covidus, świrus, aby zamknąć ludzi psychozą strachu. Skoro o zamknięciu powiedziałem, burmistrz miasta Chicago ogłosiła, że od poniedziałku 16 listopada zamyka i tak już upadające miasto Chicago. Biznesy prawie nie funkcjonują, ale słowo prawie należy zamienić na dokończone, aby w ogóle przestały funkcjonować. Oczywiście oficjalna formułka to ratowanie ludzi przed samym sobą. To takie uszczęśliwianie ludzi na siłę. Powiedziałem, że jeśli doradcy prezydenta Trumpa właściwie to rozegrają, a bardziej poprawnie, jeśli przekonają Trumpa, aby nie zabierał głosu, aby im, czyli prawnikom, pozwolił działać. Prawnicy Trumpa składają kolejne pozwy w sądach stanowych tam, gdzie z pewnością doszło do sfałszowania wyborów przez, no nie wiemy, czy demokratów, czy przez władze cieni, ale to nie wszystko. Z kolei z lokalnej prasy dowiadujemy się, że gubernator stanu Teksas zaoferował nagrodę za dowody oszustw wyborczych. W miniony wtorek podniósł stawkę nagrody do wysokości 1 miliona dolarów. Puerto Rico odkrywa niepoliczone karty do głosowania ponad tydzień po wyborach. Komisja Wyborcza Puerto Rico poinformowała w miniony wtorek, że odkryła ponad 100 teczek zawierających niezliczone karty do głosowania tydzień po wyborach w powszechnych wyborach na terytorium USA, co wzbudziło oczywiście krytykę i pogardę ze strony wyborców, którzy teraz słusznie kwestionują ważność wyniku wyborów. Z kolei 8 dni po wyborach media głównego nurtu ogłosiły Alaskę wygraną na rzecz prezydenta Trumpa. Wielu zauważyło, że Alaska w przeciwieństwie do innych stanów jest jednym z najbardziej niezawodnych czerwonych stanów w Ameryce. A mimo to media wolno kręciły, aby po 8 dniach wyłonić zwycięzcę. Interesujące, wszystko bardzo interesujące. Sekretarz stanu Georgia zapowiedział, że przeprowadzi ręczne przeliczenie głosów i pełną kontrolę każdego głosu z odbytego głosowania. Sekretarz ze stanu Georgia ogłosił w zeszłym tygodniu, że przeprowadzą ponowne przeliczenie głosów po tym, jak w środku nocy pojawiły się karty do głosowania i przeforsowały wyniki głosowania na korzyść Bidena.
Przypominam, że stan Georgia jest jednym z wielu tych stanów, gdzie zachodzi mocne podejrzenie fałszerstwa wyborczego. W Michigan jest co najmniej 6 tysięcy głosów, a lokalny kongres zwołał już przesłuchania w trybie pilnym, aby rozpocząć dochodzenie w sprawie integralności procesu wyborczego. Według doniesień medialnych serwery Dominion Voting System mogą dawać błędne wyniki w 3% przypadków. Nie bez znaczenia jest też fakt, że firma ta od 6 lat prowadzi wspólny projekt z Fundacją Clintonów, jednym z renomowanych sponsorów Partii Demokratycznej. Czy trzeba więcej? Jak zawsze w przypadku oszustw zwykłe statystyki mówią same za siebie. I oto w 7 obszarach powiatu stanów, powiatach czy o stanach Wisconsin liczba wyborców przekroczyła liczbę zarejestrowanych wyborców. Szanowni Państwo, powiedziałem, że prawnicy Trumpa składają pozwy w sądach stanowych tam, gdzie z pewnością doszło do sfałszowania wyborów i nie wiemy, tak jak już powiedziałem, czy przez demokratów, czy bardziej przez władzę cieni stojącą ponad wszystkimi i wszystkim. A jak wygląda procedura prawna kwestionująca wyniki wyborów? Sądy będą się ustosunkowywać do tych pozwów w ciągu 10-14 dni. Jedna lub dwie instancje plus stanowe sądy najwyższe. I tutaj interesująca uwaga. W połowie tych stanów sądy są opanowane przez demokratów. Tak oto teraz wychodzi na światło dzienne ta demokracja z tak zwanymi niezawisłymi sądami. Nie Temida, a partyjna sprawiedliwość. Skąd my, Polacy, to znamy? Proszę Państwa, od niekorzystnych wyroków sądów stanowych Trump odwoła się do Sądu Najwyższego i powinien uzyskać do 10 dni odpowiednie nakazy skierowane do władz stanowych. Nie ulega żadnej wątpliwości, że Sąd Najwyższy przywoła okoliczność z 2000 roku w sprawie Bush-Gore. W uzupełnieniu najnowszych wydarzeń związanych Wydarzeń związanych z wiecami poparcia dla Trumpa w sobotę 14 listopada odbyła się wielka demonstracja w Waszyngtonie, również z udziałem Polaków zamieszkałych w Ameryce. Polonia organizowała wspólne grupowe wyjazdy, wyprawy do Waszyngtonu. Słuchaczom spoza Ameryki podpowiem, że podróż samochodem z Chicago to około 14 godzin jazdy w jedną stronę. W przeciwieństwie do wiecu poparcia dla Trumpa, papież Franciszek już pogratulował i pobłogosławił Bidenowi zwycięstwa. Włoska prasa wyraźnie zaznacza, że papież Franciszek odmówił gratulacji prezydentury Trumpowi w 2016 roku. Z artykułu łatwo można wywnioskować, że papież Franciszek nie cieszy się sympatią we Włoszech. Szanowni Państwo, na podstawie tego, co zaprezentowałem Wam, słuchacze, okazuje się, że są dwa oblicza Ameryki. Ta z nowym, dotychczas nieznanym obliczem, skrajnie skorumpowana, reprezentująca globalny establishment, gabinet albo bym powiedział władzę cieni, to ta, która poucza świat, jakie wybory są uczciwe. To ta, która decyduje, gdzie jest demokracja, gdzie jest reżim. Najczęściej reżim jest tam, gdzie oni nie rządzą, bądź przegrywają, bądź ich kandydat światowego establishmentu przegrywa, czyli władze cieni. Teraz w Ameryce wszystko pozostaje w rękach sądów. Przekonamy się niebawem, czy jest inna, druga Ameryka, czy Ameryka naszych marzeń i wyobrażeń to tylko Hollywood. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie i jak zawsze zapraszam na YouTube. Dziękuję.